Przedstawiciele Dolnego Śląska oraz Czech spotkali się w Zamku Książ, aby porozmawiać na temat projektu dotyczącego współpracy na pograniczu polsko-czeskim. Współpraca Dolnego Śląska z południowym sąsiadem trwa od dwudziestu lat. W związku z tym, że współpraca ta wchodzi w nowe dwudziestolecie, pojawiły się kolejne projekty związane z kulturą, turystyką oraz ochroną środowiska i transportem.
Wykorzystywanie wspólnie środków europejskich. Chcemy, żeby te środki były jak najbliżej aglomeracji wałbrzyskiej, jak najbliżej południa Dolnego Śląska. Dlatego wczoraj wieczorem podjęto decyzję o sześćdziesięciu małych projektach z zakresu gospodarki wodno-ściekowej. Wiele przedsięwzięć o charakterze kulturalnym, ale też lokalne drogi, lokalne połączenia na całym pograniczu polsko-czeskim w granicach województwa dolnośląskiego.
Po małych projektach pojawił się również pomysł na duży projekt, który mówi o utworzeniu sieci komunikacyjnej na pograniczu polsko-czeskim w obrębie Sudetów, tak aby stały się wspólną atrakcją turystyczną.
Są to małe odcinki do remontu bądź do wybudowania po naszej i po czeskiej stronie, tak żeby ta droga stała się sama w sobie atrakcją turystyczną i żeby pozwalała objechać i po uzdrowiskach naszych, i po zabytkach, i po centrach sportowych po czeskiej stronie. Do tego projektu również zaprosiliśmy Saksonię. I chcemy do roku dwudziestego gro środków wydać na właśnie tą sieć komunikacyjną, żeby Sudety, które kiedyś były barierą we współpracy polsko-czeskiej, dzisiaj stały się pomostem jako atrakcja turystyczna.
Świadczy to o dobrej współpracy pomiędzy Polską a Czechami, które uważają ją za flagową oraz znaczącą dla poprawy ochrony środowiska na pograniczu obydwu państw.
Protože řada těch aktivit, které zde byly zmíněny, mají dopad nebo i napomáhají k ozdravění přírody a rozvoji regionu v rámci, řekněme, ekologických limitů.
Wszystkie te działania, które tutaj były wymienione, wpływają na środowisko naturalne bądź też na uzdrowienie właśnie tego obszaru pod kątem też norm ekologicznych czy środowiskowych.
Já osobně se, jsem se pohyboval v oblasti česko-polské spolupráce v oblasti životního prostředí někdy od konce devadesátých let.
Osobiście od lat dziewięćdziesiątych uczestniczę w tej współpracy czesko-polskiej.
A právě zejména pokud se týká tady těch zmiňovaných regionů, těch našich příhraničních oblastí, tak za to období od začátku devadesátých let do současné doby došlo k rapidnímu zlepšení kvality životního prostředí a tím i kvality života lidí nebo obyvatel v, té, v těch oblastech.
I jeżeli chodzi o te regiony przygraniczne, o których tutaj mówimy, to właśnie od początku lat dziewięćdziesiątych bardzo mocno poprawiła się jakość środowiska i tym samym również jakość życia mieszkańców tych terenów.
Já bych v této souvislosti rád vyzdvihl naši výbornou spolupráci s našimi polskými partnery na všech úrovních.
I również chciałbym podkreślić bardzo dobrą współpracę z naszymi wszystkimi polskimi partnerami na wszystkich szczeblach.
Władze obydwu krajów mają nadzieję na owocną współpracę przez kolejne lata. Na pewno pomoże im w tym nowe rozdanie środków unijnych, które na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego ma być dwukrotnie większe niż poprzednio.